Witam, to mój pierwszy odcinek na moim kanale z tego, z Minecrafta. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego mam tyle itemów. Itemów mam tyle, dlatego że wykop... Taki serwer jest, że masz wyenchantowany kilof, dostajesz pełno itów. No, a ten serwer najgorsze, że tak tam, że mówię, pokażę wam. Płacicie diaksy za grosik, złoto i żelazo, a wszystko w złotówkę. Cały stack. I wtedy cały stack złota dajecie na banknot. A za ten banknot możecie kupić... Co możecie kupić? Tylko muszę znaleźć. Za banknot możecie kupić główki. Za złotówkę pajęczynę, enchant, ender chest, za grosik koksa, ender perłę. No. I teraz się topnę do mojego, do mojej mordy. A, i nie będę ten narzucał na lajki. Jak pod tym filmem będzie minimum, minimal, minimalnie z może jestem początkowy youtuber, więc pięć, osiem lajków, max osiem, więc nie wiem, ktoś chce, może mnie oglądać, ktoś nie chce, nie musi. Powiem tak, będę nagrywać tak: C S A jak się uda, y, Minecrafta i plus do tego Minecrafta z innych serwerów, serwer, survival. Jak wszystko napiszę pod odcinkiem. Więc okej. Sprawdzę coś. Okej. Mam trzy minuty. Jak film się skończy, bo będzie ten oś dziesięć minut, to włą-, wyłączy się i się skończy time, czyli czas. Musiałbym uzbierać ity, więc zrobię tak. Powiem wam jedno. Dzisiaj będzie z W P Gold. I P podam wam w opisie. A do serwera z serwera z tego Willcrafta podam wam w w w w w, w środę. No. Nie, w czwartek. Wtorek, czwartek i sobota będzie odcinek z Minecrafta. Jak się uda, to będzie z tego. Z, jak to wam powiedzieć, yy, z, z C S A poniedziałek, w tor, poniedziałek, środa, piątek i może niedziela. Więc okej. Dobi siedem minut filmu będzie max na Bandicamie, dlatego że będzie ścinać na tym, na serwerze, bo takie F P S-y. Mam jeden teraz F P S, więc skończmy.
Tu macie spawn. Kliknijcie na ten guzik i przeteleportuję was na losowe. Trochę ciemno, bo noc, więc tepnę się na spawn. I na spawna widzieliście. Gildię możecie robić. Bym wam pokazał, jakie komendy. Sprawdźmy komendy. Komendy. Help dwa. Komendy, komendy. trzy. Nie wiem, jak się zakładam, ale chyba to się zakładało. Nie pamiętam, ale na pewno będziecie mieli komendy do zakładania na na Willcrafcie. Więc o tak. Jeszcze sprawdzę do końca. Tutaj macie na akceptowanie tego teleportacji. I jeszcze chyba jest ostatnie. No, ostatnia strona. Już nie ma. Spawn. Na spawna. Więc okej. Chwila. Więc ja tu się żegnam z wami. I zobaczenia jak będzie. Zobaczenia jak będą minimum trzy do pięciu lajków. Do zobaczenia.